Witam Was, kochani, w odcinku, w którym maluję moją teściową.
Hej!
<laughs> Dzisiaj pomalujemy Agnes. Agnes jest dzisiaj pierwszy raz na moim kanale, możecie ją poznać. Oto Agnes, proszę bardzo. Najpierw zmywamy makijaż, słuchajcie, bo tutaj Agnes jest pomalowana.
Daj to, bo ty to nie wiesz jak.
No to mówię sama se zmyj.
Proszę, o tak, ciap, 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 ciap. No ciap, ciap, ciap robię, no co?
A ty robisz palcami, nie?
No, biorę tak, pryk, pryk, pryk. I jadę.
Pod podkład używasz?
No.
I co to robi?
A skąd ja mam wiedzieć, co to robi?
Aha, dobra, okej.
Kupiłam, bo pani powiedziała, żeby tak kupić, że to jest fajne.
To lecimy.
Jezus, będę pytania, bo ja się nie znam na tym, no.
Czekaj, trzymaj.
Proszę.
Dobra. I co, ja mam to tak po prostu klik, klik ci zrobić?
Na dłonie sobie możesz wziąć.
Dobra, jest git.
Dać dziecku zabawkę.
Dobra, od czego zaczynamy? Ja zaczynam od brwi. A ty od czego zazwyczaj zaczynasz?
A ty się mnie pytasz, ty mnie malujesz.
Nie, powiedz, od czego ty zaczynasz, bo jestem ciekawa.
Ja to od tego.
Najpierw podkład, ciap, ciap.
Podkład. Ciap, ciap.
Dobra.
Potem brwi, ciap, nie, puder, potem brwi, ciap, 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 a potem rzęsy, potem coś tu na poliki sobie zarzucę i jest git.
Które ty masz? To masz do brwi. Żel do brwi. A on jest, on ma kolor? Czy on jest taki...
Nie ma, to jest dopiero jak umaluję brwi, to tym sobie biorę.
A, to sobie tym malujesz wtedy. Dobra, ja używam takiego żelu, który ma kolor. Zobaczymy. Ty i tak masz ciemniejsze brwi od tego, ale one właśnie takie nadają bardziej kolor.
Jezu, jak ja lubię, jak ktoś mnie maluje. No.
Teraz słuchaj, Agnes, dodamy sobie... No nie wiem, pokaż brwi. Ja bym ty jeszcze troszkę podrasowała.
To podrasuję.
To ty Karyna jesteś?
Jak Karyna. Widziałeś, ile razy miałam pomalowane i co? Nie mówiłaś, że jestem Karyna.
No nie, ale wiedziałam, że ty czarnym to malujesz.
Karyno. No a co?
No, powiem ci, że nie jest to najgorsze.
No i co, widzisz? Ty teraz tą buzię mam jak czajnik.
<laughs> Czemu jak czajnik?
Widzicie?
Dobra, maleńka, teraz wykonturujemy brwi, czyli je wyczyścimy dookoła korektorem. A ty masz w ogóle jakiś korektor?
Dobrze ty się czujesz?
Jezus Maria. No korektora.
Nie ma do czego mi korektor, jak ja nie używam takich rzeczy, kobito. Kawka na minus.
Dobra, nieważne.
Jezu, teraz jak Aleks wygląda.
Dobra, weź, nie.
<laughs> No, jak Aleksik, no.
Nie. No nie mogę, nic się nie trzyma na tym oleju.
Co ty gadasz?
No serio. Pokaż się.
Co będzie, to będzie, ale pewnie będzie ślicznie.
Może być. Dobra, kochani, brwi mamy gotowe. Teraz przechodzimy do podkładu.
Ja pitole. Tyle, co teraz mi Nikola nałożyła, to ja to nakładam przez tydzień.
Co ty, to mało, jeszcze pewnie dołożę.
Ocie sunę, piernik, zobaczcie. Ty, no ja bez kitu, na paluszka biorę taką jedną pompeczkę i dziękuję. Opowiedzieć wam kawał, jak chłop babę spawał. <laughs>
<laughs> Ale kawał.
To ty opowiedz, bo ja nie znam.
Ja też nie znam.
Ja nie umiem kawał, bo zawsze palę.
Chytra baba z Radomia.
Co ukradła te napoje, 3 cytryny. Dobra była, nie? Mamy to.
Podkład mamy. O, masz w tym samym miejscu zmarszczkę co ja. No, tutaj przy czole. No, ja też mam to. Teraz korektor. Ja mam jeden ciemniejszy korektor, specjalnie wzięłam ten. Więc mam nadzieję, że on będzie trochę ciemny albo trochę jasny.
Jasne. Dobra, damy radę.
Zobaczymy. O, szkórka wodna, dobra. Dam go trochę mniej. Ale jasny. Nie, ewidentnie ten korektor nie współgra z tym podkładem.
Może coś tam im nie pasuje. Jak to w życiu. Chłop z babą. Baba z chłopem, suka z psem, pies z suką. Życie, nie? Dzieci.
Dobra, co myślisz o swoich podoczach? W ogóle mogę ci dać lusterko, jak chcesz.
Są boskie. Tu się przejrzę. Patrzcie. Pyk, pyk. Ładnie, nie? Dobrze jest. Zobaczymy efekt końcowy. Miód malinka.
A tamta zawsze jak cię maluje, to też masz taki jasny pod oczami?
A ja wiem, ja nie pamiętam.
A bo ona ci zawsze oczy dużo maluje, nie?
No, bo ładnie. Ja lubię, jak ona mi tak oczy podkreśla. Wcześniej się bałam, mówię tak, Anetka, tylko tak malutko, malutko, malutko. A potem to dawaj. No, zajebiście te oczy robi.
Git, maleńka.
Widzisz, jak nie pijesz, to myślisz.
<laughs> Sorry, trochę cię pociapam.
A ja lubię tak.
Mamy zrobiony korektor już. Teraz będziemy... Nie wiem w sumie, co możemy teraz zrobić. Ja bym dała... Dobra, konturowanie na mokro zrobimy teraz. Na tym podkładzie to nic nie widać mojego bronzera mokrego.
<laughs> Mówię ci, że ja biorę pędzel na wszyn, wszyn i dziękuję. Ciap, ciap, ciap. To i umalowana.
No bez kitu, w ogóle nie widać tego mojego bronzera.
Widać trochę, ja widzę. Tak mam choć dookoła twarzy, tutaj, tu.
Co dookoła twarzy? To czoło.
No tu, tu, tu i tu, tak?
To Blanka po tobie ma takie pejsy.
No.
Takie baby hairy tutaj wszędzie.
No. Jejku, jak ja uwielbiam, jak ktoś mi maluje. No ty się sama uczyłaś malować?
No.
A jak?
Po prostu.
Jak po prostu?
No nie wiem, no ciągle się uczę, nie? Tak naprawdę. Dużo w sumie. Nie wiem, często na Instagramie wyświetlają mi się jakieś filmiki i potem próbuję zrobić tak samo i potem mi się to podoba i się tak maluję wtedy, nie?
A. A.
Często czegoś nowego próbuję. Na przykład ostatnio próbowałam sobie tak malować tym bronzerem, że robię tutaj policzki i robię aż tutaj. Tak, dotąd aż mokrym.
A.
I potem to się przykrywa pudrem i to fajnie wygląda. Ale już mi się tak nie chce robić. Dobra, jak już masz teraz ten bronzer zrobiony, to sobie teraz zrobimy baking.
Co?
Baking, czyli będziemy piec ciasto na twojej twarzy.
Co piec? <laughs>
Na tym bakingu nie zrobimy. O, ten, o, on jest świecący.
Ale ten jest jak kończysz makijaż, o ten.
Dobra, możemy tym spróbować, no. Patrzcie. Nie wiem, czy to będzie widać. On się cały świeci, ten puder. Ja mam ci pomalować oczy?
No.
Mam się bawić w stylistkę.
Mhm.
Ty, no nie jest w sumie źle z tym pudrem, ale strasznie się teraz świeci pod oczami, patrzę przez lampę.
Bo ja się lubię świecić.
Dobra, to teraz słuchaj maleńka. Całą twarz ci musimy wypudrować. O cholera, dobra, zrobimy to tym pudrem. Kurde, ale ten korektor się waży strasznie. Nie mogę nic z nim zrobić, dalej się... Co go nie ułożę, to dalej znowu jest zważony. Znowu się waży.
Ja to normalnie usypiam, ludzie kochani. Chodź kiedyś Mikołaja malujemy.
Nie, bo powie, a co ja ciepły jestem? Kurde, strasznie przy nosie się świecisz od tego oleju. To nie, tak leciutko sobie zrobimy. Takie podniesienie, że tak powiem. A więc tak, używamy płaskiego pędzla i jasnego cienia najpierw. Tutaj w kącik jasny i na dolną część powieki. I tutaj troszkę do góry jeszcze, żeby rozjaśnić ten kącik.
Teraz bierzemy jakiś puchacz. Blendujemy. Dobra, pomalujemy oczy i zaraz zobaczycie, jak pomalowane będą. Dobra, oko mamy już prawie pomalowane. Zrobiłam tylko taki jakby brązowy cień, żeby to oko, nie wiem, po prostu przyciemnić, tak wziąć wyżej, nie wiem jak to powiedzieć. I teraz... Co zrobiłaś?
Znowu głowa mi poleciała, bo zasnęłam. O, jak fajnie, dzieci kochane,
Co teraz? Teraz weźmiemy sobie ten mokry, znaczy suchy bronzer sobie weźmiemy. Ale musi się odwrócić.
A. Mówię, o co chodzi?
Proszę zobaczyć, jak moja tesciowa się prezentuje. Tak się prezentuje.
Piknie.
Dobra, teraz dodamy sobie róż. Róż, róż, gdzie ten róż cholerny, bo ja go nie widzę. Tutaj jest. No i ładnie różyk. Dobrze, teraz ja bym dała jeszcze troszkę pudru więcej. Jezu, ten pudr jest po prostu czarny. Ty masz bliznę tutaj na czole?
Jeszcze trochę. Tak.
Czemu?
Bo jak byłam mała, to walnęłam głową o taką szafkę metalową. Bo kiedyś u babci się ganialiśmy w bloku w berka, a były takie duże korytarze. A w tych skrzynkach takich metalowych były liczniki. I biegłam, biegłam.
O Jezu.
Frrr! Mhm.
To teraz damy rozświetlacz. A jeszcze trochę dolną powiekę ci pomaluję, żeby nie była taka łysa. Świecący. Oczywiście. Lubisz świecący nosek? Czy nie?
Ja w ogóle lubię się świecić jak gwiazda. Jakbym szła na Sylwestra, słuchajcie.
Słaby jest ten cień. W paletce jest taki ciemny, a na oku jest taki mega jasny.
Ty rób to delikatnie, a nie.
Co? Odwracam ci twarz.
Bam, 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 bam! No i znowu widzowie zasypiam. Jest mi tak przyjemnie.
Dobra, to teraz tak, rzęsy. Ale się świecisz.
Mhm.
Ja nie lubię komuś rzęs malować.
To mam sobie umalować?
No, tylko się nie uwal. Jeszcze dam ci lusterko.
Mhm. Oj, ja muszę stanąć.
A.
Ale zepsujesz.
No nie, bo ci się
Pieprzyk to jest!
Jak się nazywa, co? Da, pokaż.
Jak się nazywa inaczej szefa kuchni?
Szef kuchni?
Kucharz.
No.
Ale inaczej szefa kuchni?
Na co innego przez RZ? Z RZ.
Kucharz.
Kuchmistrz.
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 Albo mistrz sztuki kulinarnej możesz napisać.
Nie, kuchmistrz.
Ale co to w ogóle pytanie do dziecka? Skąd dziecko ma to wiedzieć?
Raczej kuchmistrz.
Jak my nawet nie wiemy tego.
Kucharz, kuchcik, uchmistrz, kuchmistrz. Mistrz sztuki. Kuchmistrz. To w życiu, no kucharz, no.
No właśnie. Dobra, chcesz usta, słuchaj, błyszczyk czy takie masełko błyszczące?
Nie wiem, co mi wybierzesz.
Ej, wiesz, jak one się biją? One robią tak. Chica, Chica tylko robi tak, patrz. Patrz, weź tu, pokażę do kamery. Chica tylko robi tak i będzie.
No!
No, zo, już łapa będzie w górę, patrz, patrz.
No zobacz.
Łapa w górę i o, widzisz?
No.
No!
I ją do twarzy.
<laughs> No, weźmie.
One się policzkują.
Proszę się pokazać w pełnej okazałości przed kamerą.
To wyglądam tak.
Proszę zobaczyć, tak wygląda moja tesciowa, zrobiona moim makijażem, pomalowana.
Tu za uchem mam włosem.
Jeszcze doklejałabym mi rzęsy, ale bez sensu.
No, bo nigdzie nie wychodzę.
No.
Chyba że ruszę na miasto.
Ale wydaje mi się, że jak wcześniej cię pierwszy raz umalowałam, to lepiej wyglądałaś.
Czemu?
Nie wiem, jakoś tak inaczej. Może miałaś inny podkład.
Ten sam miałam podkład.
Albo może po prostu
Włosy miałam rozpuszczone i może też tak się wydawało, że...
bez tego oleju ci malowałam też.
No, ale jest bardzo dobrze, prawda?
Dobra, kochani, jeżeli taki odcinek z moją teściową wam się podoba, to zostawicie łapki w górę i zostawcie komentarz Agnes, wtedy przypnę wam serduszko.
Koniecznie.
I do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Pa!
Pa! Psiu.